Dzień dobry. Zerknijcie znów na lekcję biologii w klasie medycznej. Tym razem opowiem Wam, jak tworzy się limfa. Co to jest limfa? Przesącz osocza krwi, który z przestrzeni międzykomórkowych dostał się do naczyń limfatycznych. Wow, ale że co? To krew mi przecieka? Jak to ma być? Otóż rzeczywiście przecieka, choć nie wyglądamy jak ludzik Michelin, na szczęście. Popatrzmy. Między tętnicą a żyłą znajdują się naczynia włosowate. A wy przecież doskonale wiecie, że naczynia włosowate mają ścianę z jednej warstwy nabłonka płaskiego, a więc bardzo cieniutką. Więc część osocza przecieka i staje się płynem tkankowym. Nie gromadzi się on w tkankach, tylko jest zbierany, tu na zielono widzimy, przez naczynia limfatyczne. Płyn jest wchłaniany, więc nazywa się chłonką, a naczynia limfatyczne nazywamy też chłonnymi. Po czym chłonka prowadzona jest przez nasz organizm, przepływa przez węzły, tkankę limfatyczną, narządy układu limfatycznego, po czym wraca z powrotem do krwi naczyniami podobojczykowymi i z powrotem limfa współtworzy krew. Tak więc krew krąży, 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 przecieka, przecieka, ale potem jest zbierana z powrotem do naczyń limfatycznych i wraca do krwioobiegu. Co to jest więc limfa? Faktycznie przesącz osocza krwi, który z przestrzeni międzykomórkowych dostał się do naczyń limfatycznych, wzbogacony w limfocyty i zawierający fibrynogen. Mam nadzieję, że rozumiecie.